Proszę Państwa, bądźmy szczerzy, to właśnie na takie chwile jak ta czekają piłkarscy kibice na całym świecie. Już za kilka chwil obejrzymy dzisiejsze starcie. Ciekawe, co dziś pokażą. Jestem przekonany, że czeka nas wielki mecz. Halo, witamy Państwa bardzo serdecznie z deszczowej dziś Walencji. Już za chwilę usłyszymy pierwszy gwizdek na Estadio Mestalla. Zapraszamy do wspólnego oglądania. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Walencja zmierzy się z Osasuną.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Zobaczmy, jakim ustawieniem zagra dzisiaj Walencja. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem jeden cztery cztery dwa z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Oto jakim składem wyjdzie Osasuna Pampeluna. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego jeden cztery cztery dwa.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Repito, todoterreno rojo de marca japonesa.
Kiepskie zagranie teraz. Teraz Garcia. Ante Budimir z piłką. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Uwaga, jeśli straci, będzie groźnie. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach.
Ale zagrana niebezpieczna piłka. Jest pierwszy przy piłce. Co zrobi? Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Walencja rozpoczęła. Nie układa im się gra, ale to wciąż tylko jedna bramka różnicy. Ruben Garcia. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Strata piłki teraz. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Piłka wybita spod nóg rywala. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Uwaga, mogą wyrównać! Nie ma gola! Co za... Nie ma! Piłka w boisku, gramy! I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
A jednak nic z tego. Mogło być teraz wyrównanie, tymczasem piłka obija bramkę. No nie tym razem, ale było blisko. Muszą próbować dalej.
Odzyskują teraz piłkę.
Dobry teraz atak na piłkę. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Wrzuca piłkę pod bramkę. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Chyba będzie gol! Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Ależ teraz piękne podanie górą. Uwaga! Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Wciąż mogą to zremisować, ale blisko do końca. To może być ostatnia okazja. Znakomita blokada strzału. Budimir połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Teraz zupełnie nieudane uderzenie głową. To po prostu nie mogło wpaść. Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Usiłuje strzelać. Świetnie zablokowany strzał. No i po akcji mamy tutaj spalonego.
Niestety w ten sposób trudno zdobyć bramkę. Nie można sterczeć jak słup soli i liczyć, że wszyscy na to pozwolą.
Została jeszcze tylko minuta. Koniec meczu!